A moje miasto to Białystok.
W Radiu Jard goszczą adwokat i dziekan Izby Adwokackiej w Białymstoku Jowita Grochowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz przedsiębiorczyni, psycholog i prawnik Izabela Siemieniako. Witam serdecznie.
Witam, witam Państwa serdecznie.
Panie są członkiniami Rady Kobiet działającej przy prezydencie Białegostoku i właśnie o Radzie Kobiet porozmawiamy. Wrócimy do początków tej rady na starcie naszej rozmowy. Te początki były trudne. Jakie zadania należały do pań na starcie?
Rada Kobiet została powołana piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli tak naprawdę działamy niecały rok. Zadaniem, które było postawione przed nami, to przede wszystkim taka funkcja doradcza panu prezydentowi Truskolaskiemu w zakresie kobiet, jak również mieszkanek naszego, naszego miasta.
Tak, cóż, powiedzieć o tym, że początki były trudne, no w zasadzie to, to, to nie możemy tak powiedzieć, bo Rada zamiast gadać, tak naprawdę od samego początku zaczęła bardzo aktywnie działać i pomimo, że mieliśmy założone trzy spotkania Rady, kilka celi, to z tych spotkań wykonałyśmy znacznie więcej i z rozpędu od razu zabrałyśmy się do pracy, realizując z nawiązką wszystkie założone początkowo cele.
Kto jest w Radzie Kobiet? Czym zajmują się panie, które doradzają prezydentowi Białegostoku? Czym, co robią na co dzień?
Rada Kobiet składa się z dwudziestu siedem, dwudziestu siedmiu mieszkanek naszego miasta i regionu. Jest to przekrój tak naprawdę chyba wszystkich działalności. Są tam przedsiębiorczynie, prawniczki, są, jest pani rektor, więc tak naprawdę przekrój jest bardzo duży. Są kobiety biznesu, więc myślę, że Rada została powołana właśnie w tak szerokim gronie i z tak różnych dziedzin, aby jak najpełniej odzwierciedlała potrzeby kobiet właśnie na tych różnych płaszczyznach życia.
A jakie umiejętności trzeba mieć, żeby w Radzie Kobiet się znaleźć? O tak zapytam.
Cóż, rzeczywiście panu prezydentowi udało się dobrać te kobiety z świata kultury, nauki i biznesu i zdaje się, że naczelną umiejętnością, którą należy posiadać, żeby działać, jest taki duch społeczniarstwa i duch działań i poczucie mocy sprawczej, tego, że można działać aktywnie i na rzecz społeczeństwa. I rzeczywiście każda z członkiń Rady ma te cechy bardzo mocne i bardzo silne. Może dlatego też z sukcesem działamy, działa tak dobrze na rzecz kobiet.
I to jest e, dobra reprezentacja Białegostoku, to znaczy, czy białostoczanki też są takie inspirujące, e, też przedsiębiorcze i tak dalej?
Myślę, że tak. Kobiety w naszym regionie są aktywne, są przedsiębiorcze, o czym świadczy udział białostoczanek w warsztatach, które zostały zorganizowane właśnie przez Radę Kobiet pod nazwą Przedsiębiorcza Białostoczanka. Zgłosiło się ponad trzysta pań, które chciały rozwijać swoje kompetencje biznesowe. Wobec powyższego uważam, że jak najbardziej kobiety w naszym regionie są aktywne, przedsiębiorcze i sprawcze.
Absolutnie. Też uwarunkowania historyczne naszego regionu dają nam tą siłę, że, że kobiety w Białymstoku i białostoczanki, podlasianki naprawdę są silnymi kobietami. Też to poczucie i potrzebę rozwoju tych kobiet i działań pokazuje wczorajszy event, który się odbył, czyli Forum Kobiet, który zjednoczył osiemset fantastycznych kobiet, ponad osiemset fantastycznych kobiet z regionu, które spotkały się tylko po to, żeby rozmawiać, dzielić się wzajemnie swoją wiedzą, doświadczeniem i inspirować. To pokazuje, jak duża jest potrzeba w regionie tego, żeby kobiety miały swoją reprezentację i działały razem.
Bardzo ciekawe wydarzenie, wspominaliśmy o nim zresztą w Radiu Jard w ramach naszych wiadomości lokalnych. Koniec kadencji Rady Kobiet to czas podsumowań. Co do tej pory udało się paniom osiągnąć?
Mimo tak krótkiego czasu, bo tak jak wspomniałam, zostałyśmy powołane w maju zeszłego roku, zosta-, udało się zrobić dużo. Przede wszystkim została postawiona diagnoza społeczna, zostały wykon-, zrobione te warsztaty białe, przedsiębiorcza Białostoczanka. Również były, do, dokonywane były ustalenia dotyczące zdrowia psychicznego w kobiet w naszym regionie i nie tylko, również młodzieży. Również podejmowane były działania w celu zapewnienia większej edukacji i świadomości dziewczynek w szkołach podstawowych i w liceach i w zakresie kwestii dotyczących życia płciowego, jak również kwestii dotyczących szczepień na H P V.
Tak, absolutnie. Tych działań, które tu pani adwokat wymieniła, jest bardzo, bardzo wiele. Ale tak naprawdę warto też wspomnieć o takim działaniu, które dzieje się w tle tego wszystkiego, to jest sieciowanie kobiet w regionie w taki sposób, który jest konstruktywny i budujący dla nich, buduje ich jako kobiety jako osoby, ale też przedsiębiorczość w regionie, też społeczność.
Przepraszam, sieciowanie to może być trudny termin, niekoniecznie zrozumiały.
Okej, <laughs> przepraszam najmocniej.
Wyjaśnijmy.
Chodzi o łączenie różnych osób z różnych zakresów działalności i z różnych regionów, obszarów naszego regionu, po to, żeby mogły wspólnie razem działać wydajnie, bo słuchajcie, potencjał w kobietach na Podlasiu jest przeogromny i musimy to sobie uświadomić. Jedyne, czego nam brakowało, to właśnie tego, żebyśmy się łączyły, rozmawiały i budowały kapitał społeczny wspólnie.
No właśnie, opowiedzmy też o tym, czego ewentualnie zabrakło, bo może czasu nie wystarczyło, tak po prostu. Co jeszcze Rada Kobiet mogłaby zrobić, co ma w planach do zrobienia, o ile oczywiście będzie powoływana?
Rada Kobiet na ostatnim swoim spotkaniu w lutym tego roku z panem prezydentem przedstawiła panu prezydentowi dziesięć rekomendacji na przyszłość. Na czele tych rekomendacji to oczywiście jest powołanie Rady Kobiet na kolejną kadencję. Nie ulega wątpliwości, że jest to ciało potrzebne Co prawda uważam osobiście, że tu dobrze by było wprowadzić również zmiany ustawodawcze, bo niekoniecznie ponad połowa naszego społeczeństwa powinna mieć tylko przedstawicielstwo doradcze, powinny być zmiany ustawodawcze i powołane organy ustawodawcze. Niemniej jednak jest to niewątpliwie krok w bardzo dobrym kierunku, że ta rada powstała, że ta rada doradza. W kobietach, to co jeszcze mówiła koleżanka, przede wszystkim jest duża wrażliwość na sprawy społeczne. I to jest chyba to, co też było, było taką siłą tej naszej rady. No oprócz tego oczywiście w rekomendacjach znalazło się kontynuowanie warsztatów dla kobiet, czyli ta przedsiębiorcza białostoczanka, również kwestie związane z edukacją, stanem zdrowia psychicznego.
Tak, jak najbardziej. Także to, o czym powiedziała koleżanka, bardzo ważny temat, jak zwiększenie udziału kobiet w gremiach decyzyjnych, jak kontynuacja zaangażowania w różne akcje społeczne oraz cykli szkoleń dla kobiet. Bez wątpienia, panie redaktorze, słusznym jest to, co pan powiedział. Najbardziej zabrakło nam czasu, ale jak słusznie wczoraj założył, powiedział pan prezydent ze sceny na Forum Kobiet, rzeczywiście ten organ, mimo że został powołany dość późno, a ilość działań, które podjął, wystarczyłaby na osiemnaście lat od początku kadencji prezydenta, więc naprawdę moce są duże i życzymy przyszłej Radzie, która nastąpi, żeby, żeby miało, miał, miała tyle sprawczości i działała aktywnie i żeby została powołana.
Przy życzeniach pozostańmy. Nadchodzi Dzień Kobiet. Czego życzyć białostoczankom?
Aby miały większe przedstawicielstwo w, gremi- w gremiach decyzyjnych, dlatego z racji zbliżających się wyborów samorządowych głosujmy na kobiety. Aby te przedstawicielstwo było znacznie większe, aby prawa kobiet były realizowane.
Absolutnie. Głosujmy na kobiety, głosujmy na siebie, wybierajmy siebie w kontekście tego, ja tego życzę każdej kobiecie, żeby stawiała na siebie po prostu. A nie ma limitów oprócz tych, które stawiamy sobie same.
Adwokat Jowita Grochowska i przedsiębiorczyni Izabela Siemieniako. To one gościły w Radiu Jard. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
A moje miasto to Białystok.